The box is empty, or should I say, incomplete. Where is the rest of it? We know who you are. We know who you were. You've come far for someone who was merely once a concubine. I will ask you again, assassin. What is this box? Where did it come from, and what is its purpose? Why continue to resist us? Look around you. No one is coming. We wiped out your order. There is no escape from here.
Why would I want to escape? I am exactly where I want to be.
Such arrogance! Ma Yongcheng will make you talk.
Let him try.
No wonder your kind fell so far.
My kind isn't done yet.
Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem House. No cóż, kolejny asasyn. Twórcy <clears throat> postanowili utworzyć nową taką jakby nowy odłam serii zwanej Chronicles, gdzie teraz mamy pierwszą wersję, pierwszą grę z serii Chronicles, czyli China. Jak się dowiedzieliśmy już ze wstępu, naszą postacią jest kobieta. No i cóż, tu sobie tam zapauzujecie, przeczytacie, albo po prostu pooglądacie dalej. Ja tego nie będę czytał, bo mi się po prostu nie chce.
Time to get out of this.
Okej, wydostajemy się z klatki. Uratuj informatora asasynów. Dobra. To jest, żeby was nie zmylić, to nie jest 2D, tylko to jest właśnie 3D. Tylko no to jest osadzone właśnie w takim stylu.
嗯，是谁？
Okej, tu jest cały czas samouczek.
等等，
Zastanawiałem się, czy pokazać wam grę właśnie od początku, czy już tam
我等等会把狗放出来咬人。
dokąd doszedłem właściwie.
Ale postanowiłem, że od początku tak jakoś, nie wiem, nie lubię zaczynać od środka. Ups, przez przypadek włączyłem, pod V jest taki wzrok orła. Taki troszeczkę inny. Dobra, trzeba trzymać. Shit, cholerny pies. Ale nie będziemy na niego zwracać uwagi. Okej. Ja szczególnie... Znajdź swoje Shao Biao. Szczególnie czekam na wersję... Nie China, tylko... To było w Rosji chyba. I podejrzewam, że na tą wersję czeka najwięcej... No właśnie, najwięcej osób. Okej. Jeszcze w tą stronę jesteśmy. Także... Aha. Fajne są te systemy. Znaczy fajne, no takie niby zwykłe, ale nawet fajnie to... Aha, fragment poziomu. Działaj dyskretnie, osiągniesz wyższy wynik. Przyznam się szczerze, że w miarę mi się to udawało, nikogo nie zabijać, dopóki nie skończył się tak jakby samouczek. <laughs> Później to już była rzeź. No, dobra, dobra. Okej, wszystko wiadomo. Jeśli chcą się odwrócić, to mają nad głową takie oczko. Trochę na początku ciężko jest opanować to sterowanie, bo jest trochę dziwne. Znaczy nie jest, jest niby normalne, ale trzeba się jednak jego nauczyć.
Gwizdania, aby... Okej. To jest trochę skopane moim zdaniem, bo pod F mamy gwizdnięcie. Tutaj myszką sobie przesuwamy, zaznaczamy obszar, na jaki gwizdnięcie ma działać. Żeby gwizdnąć, naciskamy G. Jak widzicie, już skopałem. O. Bo opuściłem F. To cały czas trzeba trzymać. Dobra, zabijanie po cichu.
一直都这么平静。
Szybko, szybko. Tam zaraz będzie z góry patrzył. Dobra, my chyba nie musimy się chować. Ale tutaj mam pomysł. Bo tutaj stoi... Jest ich dwóch.
怎么回事啊？
Chyba zadziała. O, dobra. Ślizg. Tutaj coś mamy.
Good to have you back, my friend.
Okej, jakiś taki miecz. Moim zdaniem dziwny. Dobrze. Aha, to w tą stronę musimy iść, natomiast tutaj coś mi mryga. A, widzicie. Czyli są fajne skrytki na tych żołnierzy. No wskakuj, mała. Okej. No to na razie no nie ma nic. Możemy go zabić. Dobra. Chyba to nam gra chce, żebyśmy to zrobili. Coś tam było napisane, ale nie przeczytałem. Ty zaalarmujesz, coś tam, coś tam. Okej, już przeszedliśmy jakiś fragment. Pokazuje trasę patrolową strażnika. Ale ta trasa nie jest mi do niczego potrzebna. Okej. Jeszcze trochę i byśmy nie zdążyli. Nie chcemy ich zabijać.
To jest właśnie fajne, że użyj petardy hukowej. Mam 3. F plus strzałka i G.
报上名来。
Okej, właśnie. On się zaraz wybudzi. Teraz tam na dole widzicie taki pulsujący żółty obiekt. To jest taki obszar, w którym nas ostatni raz widzieli strażnicy. Czy tam żołnierze, whatever.
随时保持警戒。
Jeśli strażnicy rozmawiają, nie będą widzieli, co dzieje się za ich plecami.
保护我的安全。
Czyli
我会罩你，也别忘 了罩我。
możemy śmiało sobie tutaj poczynać. Okej, tutaj finalnie była taka znajdźka,
我的安全。我会罩你，也别 忘了罩我。
ale już ją zebrałem i jak widać, że widzę, że jak gram jeszcze raz od nowa, to tak, oni są tacy tępi.
随时保持警戒。而你们也要
To już po prostu tej znajdźki nie ma. Dobra, nieważne. Znajdźka jednorazowa. Co my tutaj mamy? Tu mamy jakichś dwóch. Możemy sobie oczywiście pomóc tym wzrokiem orła, ale to nam nic nie da. Okej, no i jesteśmy w schowku. Teraz czekamy, aż przejdą. I biegiem, wślizg i mamy. Co tutaj mamy? Nie można wziąć więcej. Coś wziąłem. Zaraz pod 1, 2, 3. To są te petardy hukowe, natomiast pod jedynką coś dziwnego mamy. I to się również dziwnie, tak samo dziwnie nazywa. Okej, tutaj mamy jakiś miecz chyba.
A little distraction could help me here.
Tak, zwrócenie uwagi. Ciekawe jak. Tam chodzi dwóch. Okej. To powinno zadziałać.
Okej. Chyba się udało. Chyba to tak robiłem. Okej, te wślizgi też są takie
My revenge can begin.
ryzykowne, bo pod shiftem trzymamy, żeby biec i jakby tym samym małym palcem musimy zaraz wcisnąć Ctrl i to jest...
Time to test your sword skills. Prepare to defend yourself.
Zaraz, zaraz. Wychyl w kierunku napastnika. Okej.
Remember to look for signs your opponent is about to strike.
To też nie jest łatwe.
Yes, that's it. This time when you block, perform a rollover.
Dobra. No właśnie, jeszcze trzeba po zablokowaniu... No co jest? I spację. Nie, zaraz. No. O. Zaraz, zaraz. No. No i spacja. Czego nie chce działać. Okej. Jeszcze raz. Nie.
Perfect. This tactic is also good to escape from combat.
Dobra. To jest trudne. Tego musimy tylko po prostu zadźgać.
Attack this enemy. Show me how you strike with your sword. Good. Standard attacks are quick, but they deal little damage.
Dobra, pod lewym zwykły atak.
Strike the enemy harder than that.
Standardowo pod prawym jest mocniejszy.
Excellent. Heavy attacks deal more damage. See? The enemy is now weaker.
Co on tak dziwnie chodzi?
Finish him.
Dobra.
Good. Keep going.
Oj. Dobra. A nie udał się. Blok. Tak jest.
Well done, Shao Jun.
Dobrze.
Your training is complete for now.
Okej, na razie jakoś mi to w miarę idzie, chociaż i tak powiecie, że lamię. Tutaj mamy jakąś korbę. Biegnij. Dobra. Spokojnie. Mamy po prostu biec. To nam się zamknie. I wślizg. Tutaj mamy co? Jakieś więzienie, cholera.
我根本不知道什么刺客。
Jakiś nasz przyjaciel chyba. Dotrzyj do celi Hong Liweja. No właśnie. Biegnij, biegnij. Nasza asasynko. Nie, nie, nie. Jeszcze raz. Okej. Chyba tutaj. Kogo my tu mamy?
Your men did not capture me, Gao Feng.
O, proszę.
I allowed myself to be caught. I was exactly where I wanted to be. Close enough to kill you.
To był ten...
Where is the box you took from me?
Far from your reach by now, assassin.
One of your tiger brothers must have it. No matter. I will find which one and retrieve it from his still warm corpse.
Do you even know what the box is?
I know it belongs to the Brotherhood.
How naive, thinking you can retrieve the box. Thinking that killing me will achieve anything.
Killing just one of you will not give me the vengeance I seek. You are the first of the tigers to fall, but you will not be the last.
No to miałem powiedzieć, że to był ten sam gościu właśnie co na początku we wstępie. No i cóż, zakończyliśmy chyba taką jakby misję, jakby pierwszy poziom. 9 złoto, 1 brąz. Nie wiem, o co tutaj chodzi kompletnie. Aha. Cień, asasyn i zabijaka. Dobrze, tam nie mam żadnych punktów. Cele dodatkowe, no było uwolnić tego z tej celi. Ale poszedłem dalej niestety.
This was once a safe place for us assassins. Sung Yong's tigers saw to the end of that. Their forces surprised and overwhelmed us, all but wiping out the Brotherhood. Gao Feng's death will send a message to the Templars. The assassins have returned.
Okej, cały czas tu jest mowa o jakichś tygrysach, którzy przyczynili się do tego, że bractwo obumarło. Po zabiciu Gao Fenga Shao Jun musi teraz uciekać przez rozległe jaskinie i skalne urwiska. To już sobie dokończycie sami. Okej, tutaj będzie się troszeczkę więcej działo. Ale to nadal jest... Nadal, moi drodzy... Aha, nie wiem, czy zauważyliście, ale mam teraz dwa paski zdrowia. Skok i synchronizacja. Są ptaszki, bardzo ładne.
Time to become more familiar with my surroundings.
Ta synchronizacja jest taka sobie, ponieważ właśnie teraz mamy mapę i ta mapa jest, no, dziwna. Prawda? Nic nie widać. A jak przybliżymy, to już kompletnie nic nie widać. Także my jesteśmy tutaj. I co? I musimy dojść gdzieś... No tutaj... Tak, tutaj. Tylko właśnie to jest taka mapa, że w ogóle nie wiadomo, którędy iść i tak dalej. Także ja z niej w ogóle nie korzystałem. Dobra, mamy skok wiary. Bardzo ładny.
发现什么了吗？什么都没有。
Oho.
你呢？
Tu też kogoś mamy.
没有，什么都没有发现。
Na dole panów. Okej, mamy D
发现什么了吗？
plus C.
什么都没有。你呢？
Okej.
没有，什么都没有发现。
Jak już wcześniej było wiadome, strażnicy, co ze sobą rozmawiają, kompletnie nie interesują się tym, co się dzieje wokół nich. Okej, tutaj możemy się schować. Tutaj nas nie widzą, ciekawe. To są skrypty. To wszystko są skrypty tutaj.
是啊，没什么动静。
Po prostu on...
希望能一直 都这么平静。
Tak samo teraz. Oni sobie rozmawiają. Dopiero jak się schowam, wtedy się odwrócą
这趟巡逻真 是平静。
i sobie pójdą. No cóż, no jest to przyjemne w jakiś tam sposób. Tutaj pamiętam, że trochę Trochę mi się to nie udało na początku, bo ten jeden mnie zobaczył. Oczywiście ogłosił alarm. I tak dalej. A nie, a może to ten mnie zobaczył tutaj. Tak, posiłki są za takimi drzwiami, więc trzeba uważać, cholera. Strefa wsparcia. Dobra, on chyba będzie tak stał. Dobra. Okej, w miarę sprytnie się to udało zrobić. Tylko teraz, co teraz? Dobra, ten mnie nie zobaczy. Oho, oho. Dobra. Uff. Było blisko, cholera.
他们跑哪去了？
No, jeszcze ten pan. Dobra, zaraz, może zdążymy. Dobra. Tutaj mamy jakąś zasłonę. I tutaj. Lecimy dalej. W ogóle wiem, że ten odcinek jest strasznie nudny. Ale jakoś chcę wam to w miarę dosyć sprawnie pokazać. I jak najwięcej przede wszystkim. Aha, to jeszcze trzeba iść w prawo. No, chodź, chodź. Wszystko jest 3D, jak widzicie. Jakoś tak, no nie wiem, dziwnie mi. Nie mogę się przyzwyczaić, że to jest Assassin, a nie jakiś Prince of Persia.
Got it.
Dwójka. Mamy jakieś noże. I musimy właśnie przeciąć tą linę. Znajdź drogę przejdź przez jaskinię i odzyskaj zwoje asasynów? Dobrze przeczytałem? Czy to nie zwoje? Okej. Tutaj zrobimy troszeczkę hałasu. O, znajdźka.
大概是鸟吧，大概是风太大了吧。
No pewnie tak, pewnie to ptaszek.
Dzięki któremu udało nam się przejść niezauważenie między nimi. Zaraz, bo ja nigdy nie odpalałem mapy. Mapa jest pod M. Teraz, gdzie ja jestem? Jestem tutaj. Jeszcze kawałek, o, nawet spory kawałek mi został. Ale już jestem daleko. Daleko poza połową. Okej, tu na górze mamy jakąś znajdźkę jeszcze. Zyskaj zwoje asasynów. Tylko gdzie one są? Dobra, musimy... Ten na górze... A zaraz, zaraz, tutaj jeszcze coś mamy. Te noże pewnie. Tak. Tylko niestety dwa noże możemy nosić. Okej, mamy linę. Nie wiem, czy ją widzicie, ale ja ją widzę. Jest ona tutaj.
嗯，
Także co teraz?
嗯，没什么。
Dobra, nic. Zabiliśmy jednego. Może to nam... O, na dole jest jakieś coś i na górze też jest jakieś coś. Obawiam się, że tutaj zlamię, także nie chcę, żebyście już na to patrzyli, więc się z wami pożegnam. To już może przejdę sobie bez was. No cóż, zapraszam was do komentowania, lajkowania, oczywiście subskrybujcie, to jest najważniejsze. Bo ja te filmiki robię jednak dla was. Oprócz tego, że mam z tego wielką przyjemność. Także pozdrawiam was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa.